Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.7.10 moda, który się nazywa Additional Pipes i dodaje do BuildCrafta, także to jest dodatek do BuildCrafta, czyli głównie dla tych osób, które już mają BuildCrafta zainstalowanego albo które właśnie chcą sobie pograć technicznie. Dodaje nowe rodzaje rur do przesyłania itemów, cieczy i prądu. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube, także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Additional Pipes pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Gdy wejdziemy na stronę, jesteśmy na forum BuildCrafta, no i mamy tutaj właśnie Additional Pipes. Tu są opisane wszystkie rury, jakie występują w tym dodatku. No i tutaj jest sekcja Download i jest takie duże Here i na to klikamy i stąd, jak na to klikniemy, to zostaniemy przeniesieni na taką stronę. No i tutaj mamy właśnie najnowsze dla wersji 1.7.10. Zjeżdżamy w dół i tutaj mamy właśnie kolejną sekcję Downloads i tu mamy pliki do pobrania. Pobieramy ten, który ma końcówkę jar, nie ten, który ma dev jar, tylko jar, samo jar. Także klikamy na to i stąd pobieramy moda. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są jeszcze nam potrzebne minimum Launcher Minecraft, Forge na wersję 1.7.10, no i oczywiście BuildCraft też na wersję 1.7.10. Jak zainstalować BuildCrafta na wersję 1.7.10 dowiecie się w filmiku Pomocne Tuty 450, jeżeli ktoś jeszcze nie ma zainstalowanego. Jak również, jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 425. Potem wróćcie do A nie, jeszcze jak macie wersję non premium Minecrafta, to oczywiście też dowiecie się, skąd pobrać launcher i jak go zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 425 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.10. I uwaga, w filmiku 425 ja instaluję Forge'a z końcówką 1152, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana w dniu dzisiejszym, kiedy nagrywam ten filmik, ma numer końcówki 1448 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Otóż wchodzimy do folderu %appdata% przez roaming, wynajdujemy folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10 i BuildCrafta na 1.7.10 i ten folder .minecraft sobie gdzieś kopiujemy, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się coś nie udało. W razie gdyby się coś skraszowało albo coś takiego. Ok, jak mamy skopiowane, no to wtedy możemy zainstalować. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. W tym folderze mods, przypominam, już mamy zainstalowanego BuildCrafta na wersję 1.7.10. Także mamy tutaj to i BuildCrafta. Zamykamy, jest zainstalowane, uruchamiamy launcher i patrzymy, czy się coś nie crashuje. Ok, tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1448. Klikam play, no i czekamy, aż się uruchomi do końca, czyli aż się pojawi strona startowa. No już mamy czarny ekran, także za moment będzie logo Mojanga. Zaraz nam się tu pojawi. O, jest, no i zaraz będzie strona startowa. Halo, myśl szybciej. O, jest strona startowa, wchodzimy w mods i tutaj mamy BuildCrafta i mamy Additional Pipes. Gotowe, wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. No i mamy nasz świat. I co? I wchodzimy w E jak ekwipunek. No i tutaj mamy, to jest właśnie z Additional Pipe.
Tutaj mamy odtąd raz, dwa, trzy, ileś tutaj tych rur. No, pierwsza jest teleport pipe item, czyli że teleportuje nam itemy z miejsca na miejsce, także nie trzeba robić długich linii rurowych, czyli pipelines. No jak to się kraftuje, czy trzymam nad tym strzałkę, klikam R jak robak i mamy tutaj dwie diamentowe przekładnie, szkło i dostajemy cztery takie rurki, a diamentowe przekładnie to się robi bardzo prosto. Diamenty naokoło złotej przekładni, złotą przekładnię złota naokoło żelaznej przekładni, żelazną przekładnię żelazo naokoło kamiennej przekładni, kamienną przekładnię bruk naokoło drewnianej przekładni i drewnianą przekładnię bardzo prosto z patyków. Także tak to wygląda. No i te wszystkie właśnie rurki się robi w podobny sposób. O, tutaj jest jakaś taka distribution transport pipe, czyli że ona transportuje nam. No i sztabki żelaza, szkło, no i czerwony proszek pewnie, bo korzysta z prądu. Tutaj jest jakaś inna rura i tak dalej, i tak dalej. Jak wejdziemy w Creative, to tutaj nam się pokaże, to jest BuildCraft, rury BuildCrafta, bo BuildCraft też ma swoje rury, a te są właśnie dodatkowe Additional Pipes. Także są jakby ulepszone, może po prostu inne. Ok, także jak widzicie, wszystko działa. Ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie chcecie jeszcze poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem pa pa!
L L L L L L L L.